Jeżeli myślisz, że stres przed wystąpieniem to jest brak odwagi, to jesteś w grubym błędzie. Pokażę Ci dzisiaj sześć kroków, które pozwolą obniżyć poziom stresu, dodać Ci odwagi i dodać Ci też gotowości do działania przy mówieniu do ludzi, przy komunikowaniu się przed nimi i przy występowaniu przed drugim człowiekiem. Pierwszy punkt. Wyznacz cel swojej wypowiedzi. Jeżeli Twoja głowa będzie wiedziała, co chce konkretnie zrealizować w głowie drugiego człowieka, to będzie jej dużo łatwiej obniżyć poziom stresu. Używam takiego bardzo brutalnego określenia, ale spróbuj go zaimplementować u siebie. Po co otwieram paszczę swą? Co ja chcę zrealizować, mówiąc do drugiego człowieka? Co ja chcę, żeby u drugiego człowieka w głowie się zmieniło? Czy ja chcę go zainspirować? Czy ja chcę go czegoś nauczyć? A może najlepiej, gdyby te dwa główne cele gdzieś nam się zazębiały. Spróbuj za każdym razem, czy to jest krótkie pytanie, które, które, które drugi człowiek Ci zadaje, czy to jest wystąpienie przed kamerą, czy to jest wystąpienie przed zespołem, czy przed jednym ważnym z różnych względów dla Ciebie człowiekiem, zadaj sobie pytanie, co ja chcę osiągnąć, jaki jest cel tego, że zabieram głos. Drugi ważny punkt. Twoje ciało ma być Twoim sprzymierzeńcem. Jeżeli cały czas myślimy o tym, jakie kolejne kłody i reakcje związane ze stresem nasze ciało nam podrzuci, no to się okazuje, że coś, co jest narzędziem, które zawsze mamy przy sobie i na czym powinniśmy polegać, czemu powinniśmy ufać, jest czymś, na czym polegać nie możemy. Dlatego postaw na swoje ciało, postaw na swoją postawę ciała. Pomyśl sobie o tym, żeby ustanąć tak, żeby te stopy faktycznie połączyły się z podłożem. Trochę tak jak drzewo. Drzewo bez korzeni przy pierwszym lepszym podmuchu wiatru po prostu straci swój pion i się przewróci. Ale jeżeli Ty możesz faktycznie znaleźć sobie taką bazę, takie ugruntowanie, żeby stanąć na stabilnie, równomiernie obciążonych nogach, to wykorzystaj postawę ciała, która faktycznie z podłożem jest połączona. Więc myśl o tym: stopy, luźne kolana i luźne biodra. Trochę tak, jakbyś chciał, chciała potańczyć, pojeździć na nartach, pójść na spacer. Jak idziesz potańczyć, to też nie jesteś kołkiem, prawda? Też nie jesteś na usztywnionych kolanach, na usztywnionych biodrach, bo nie masz komfortu z poruszania się, nie masz komfortu właśnie w bycia, w bycia w tej aktywności. A jeżeli mamy czerpać komfort z ciała, no to niech ono też będzie właśnie źródłem takiej siły i narzędziem, które ten stres pozwala nam poobniżać. Więc pomyśl o tym: stopy, kolana, biodra. Dodaj do tego swobodne, luźne ramiona. Osadź stabilnie głowę, niech ona się nigdzie nie, nie przechyla, niech nie będzie podkurczona, niech to ciało Ciebie wspiera.
I pomyśl o tym, jak ten drugi punkt łączy się z trzecim, o którym za chwilkę. Zanim przejdziemy do trzeciego punktu, to zostawiam Ci w opisie link do checklisty o sześciu krokach do resetu Twojego stresu, tak żeby mówiło Ci się lepiej i komunikowało Ci się sprawniej z drugim człowiekiem. Tam też możesz się zapisać na warsztaty, które bardzo pięknie będą wspierały pięć kluczowych elementów Twojej komunikacji niewerbalnej właśnie w wystąpieniach. Linki znajdziesz w opisie. A teraz ten trzeci punkt, czyli oddech. Jak masz ciało i dodasz do tego oddech, czyli kolejne narzędzie, które zawsze jest przy Tobie, to masz takie zaplecze, na które zawsze możesz liczyć. I tutaj spróbuj sobie zrobić taki reset oddechowy. Spróbuj się na chwilę zatrzymać, wziąć wdech nosem, rozszerzyć żebra, napompować balonik na wysokości Twojego brzucha i spróbuj stopniowo, swobodnie zacząć wydobywać z siebie ten oddech na zewnątrz. Tylko myśl o tym, żeby on był przede wszystkim cichy. Jak będzie cichy, to będzie ciepły. Jak będzie ciepły, to będzie wilgotny, będzie nawilżał się Cię od środka. Dużo szybciej dotleni Ci głowę, dużo szybciej zrelaksuje Twoje ciało, dużo szybciej nawilżając Ciebie od środka spowoduje, że nie będzie występował u Ciebie taki objaw w postaci suchości w gardle. I tu w kontekście resetu oddechowego wykorzystaj jeszcze jedno ćwiczenie – ziewanie. Ziewanie jest najlepszym ćwiczeniem, które zrelaksuje Ci krtań, które Cię rozluźni, które doda Ci takiej gotowości właśnie do wykorzystania oddechu, głosu. Jeśli z tego skorzystasz, to poczujesz właśnie taki luz na wysokości swojej szyi. Jak nie chce Ci się ziewać, weź kulkę powietrza,
Przyłóż ją do buźki i spróbuj poziewać.
To ziewanie na bank Ci bardzo pomoże. Czwarte narzędzie, czwarty krok. Twoja dykcja, Twoja wyrazistość, Twój sposób mówienia. Jak się stresujesz, to zaciskasz szczękę. Jak się stresujesz, usztywniasz obręcz barkową. Jak się stresujesz, spłycasz oddech, który ma być bazą do powstania Twojego silnego głosu. Dlatego włóż sobie dwa palce między zęby
i chodź sobie na przykład do dwudziestu.
Wtedy te napięcia puszczą i wtedy będzie Ci dużo łatwiej, otwierając swobodnie buzię, mówić wyraźnie i docierać z tą treścią, którą masz dla drugiego człowieka, dużo bardziej skutecznie. Ale uwaga! Samo liczenie z palcami nie, między zębami nie da Ci długotrwałego efektu. Może się po-, okazać, że, że będzie wręcz przeciwnie, że po tym ćwiczeniu te napięcia skumulują się jeszcze bardziej. Dlatego połącz to w triadzie zależności oddechu, masażu twarzy i właśnie ćwiczenia z palcami między zębami. Wtedy wiesz, że ono będzie zawsze bezpieczne. Dobra artykulacja, dobra wyrazistość w sposobie mówienia szalenie podrasowuje Twoją kulturę słowa, Twoją kulturę wypowiedzi, sztukę mówienia, które są takimi składowymi ym, wizerunku, które są składowymi wiarygodności wizerunkowej, takiej spójności prezentowania się przed ludźmi.
Więc małym kroczkiem, na przykład czytaniem z palcami między zębami, albo zwolnieniem tempa mówienia, albo takim uwrażliwieniem się na tym, żeby każda samogłoska, która niesie Ci dźwięk, mogła się swobodnie z Ciebie wydostać, jesteś w stanie stopniowo, krok po kroku właśnie tę wyrazistość wypracowywać. Piąty punkt. On jest taki mało uchwytny, ale opowiem Ci, co mam konkretnie na myśli. Zwróć uwagę na to, że żyjemy w takich czasach, gdzie wszystko musi być idealne, wszystko musi być takie piękne, perfekcyjne, gdzie media, media społecznościowe, marketing, P R bardzo pokazują nam właśnie takie ideały, takie wyidealizowane obszary w zachowaniu, w wyglądzie, w prezentacji drugiego człowieka. I my tak naprawdę, funkcjonując w tym świecie mediów, marketingu, technologii, zaczynamy gubić siebie, nie wiemy, gdzie my sami tak naprawdę jesteśmy i zaczynamy intencje w występowaniu przed ludźmi przejmować od ludzi, których traktujemy jako, jako wzorce. Tylko bardzo często jest tak, że te wzorce wcale nie są autentyczne, że te wzorce wcale nie są naturalne, że jest tam masa sztuczności. I zwróć uwagę na to, że jeżeli my próbujemy naśladować kogoś, kim w rzeczywistości nie jesteśmy, to ten drugi człowiek też to poczuje. Więc tutaj nie perfekcjonizm, nie ideał, nie coś, co jest, jest taką wymuszką, wydmuszką kreacji, tylko takie autentyczne, naturalne poszukanie siebie w sobie i nadanie też sobie samemu, sobie samej takiej intencji, z jaką ja tam idę. Przecież ja nie idę tam po to, żeby zaprezentować się idealnie, tylko idę do tego drugiego człowieka, dla, do którego mam ważną sprawę, do jednego czy do tysiąca na dużej scenie, żeby dać jakąś wartość, żeby podzielić się swoim talentem, swoim doświadczeniem, informacją, którą, którą ten drugi człowiek chce ode mnie pozyskać. On nie chce oglądać ideałów, on chce oglądać Ciebie. Więc takie nastawienie się w odklejaniu, że musi być idealnie, musi być perfekcyjnie, bardzo Ci może pomóc. To jest proces takich kompetencji miękkich, które właśnie silnie dotyczą mówienia do ludzi, prezentowania się przed ludźmi, nie uczy się w ciągu trzech, czterech, pięciu dni. To są bardzo często sprzedawcy marzeń, jeżeli wierzysz w takie założenia, że, że w ciągu pięciu dni osiągniesz ideał swojej naturalności i autentyczności. To jest proces szukania siebie. To jest proces nierzadko związany z treningiem, z regularną, z regularnymi ćwiczeniami, regularnością w powtarzaniu określonych czynności, po to, żeby właśnie te umiejętności silnie w Tobie poosadzać, żeby Twoje ciało, Twój oddech, Twój głos, Twoja głowa mogły zaufać temu, z czego mają skorzystać w sytuacji, kiedy pojawia się stres, kiedy pojawia się niepewność. A jeżeli takiego procesu szukasz, jeżeli chcesz, żeby zrobić to krok po kroku, to ja Cię bardzo serdecznie zapraszam do Programu, w którym w ciągu dziewięćdziesięciu dni, czyli około trzech miesięcy, krok po kroku rozwijamy Twoją autentyczną i naturalną komunikację niewerbalną w wystąpieniach, w prezentacji, w komunikowaniu się, żeby to, co mówisz, było w pełni spójne z tym, jak mówisz i do kogo mówisz, żeby treści na poziomie niewerbalnym skutecznie docierały do człowieka, dla którego masz coś ważnego do powiedzenia. I tu Cię bardzo serdecznie zapraszam, ale zanim Cię przekieruję do tego programu, to zostawiam Ci jeszcze taki bonusowy szósty krok, który silnie technicznie może Ci się przydać, czyli takiej, on jest silnie związany właśnie z redukcją napięć i dyskomfortu, które mogą pokumulować się w Twoich dłoniach. Dłonie zaraz po twarzy są drugim w kolejności miejscem, w którym silnie jesteśmy w stanie obserwować emocje, przeżycia drugiego człowieka. Więc jak pojawia się stres, to często na poziomie tych dłoni możesz mieć takie poczucie, kurczę, nie wiem, co z nimi zrobić, że one żyją swoim życiem, że gdzieś tam się pojawiają gesty samouspokojenia, takie gesty autoadaptacyjne. Więc tutaj takim krótkim ćwiczeniem, gdzie Ty sobie pouciskasz opuszki palców, poopukujesz je, możesz też o blat stołu je delikatnie poopukiwać, jesteś w stanie bardzo szybko ten poziom napięć, poziom stresu zredukować i pomóc sobie też w ten sposób zapanować dużo szybciej nad rękoma. Sześć kroków za nami. Pomyśl sobie, który w pierwszej kolejności Ci się przyda najbardziej. Możesz dać znać w komentarzu, który podobał Ci się najbardziej i który był najbardziej pomocny w tych sytuacjach stresujących. Odsyłam Cię do dziewięćdziesięciodniowego programu rozwojowego, w którym rozwijamy właśnie Twoją pewność w komunikacji niewerbalnej. W wystąpieniach możesz też wziąć udział w warsztatach na żywo o pięciu kluczach komunikacji niewerbalnej. W wystąpieniach tam też będę więcej opowiadała o tym programie dziewięćdziesięciodniowym, a w międzyczasie pobierz sobie checklistę sześciu kroków resetu stresu w Twoim ciele. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i ufam, że do zobaczenia w kolejnym naszym spotkaniu.